Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na dziewiątego zdrapmasa. Dziewiąty dzień, jak to szybko leci, słuchajcie, ale co dobre, szybko się kończy, niestety i szybko nam leci. No, co oczywiście będziemy robić? No, oczywiście będziemy otwierać kalendarze adwentowe, tak jak zawsze, i zdrapać, i będziemy drapać zdrapeczki. A jakie to zdrapeczki? A już Wam pokazuję. Także dzisiaj sobie, słuchajcie, zdrapiemy dwie zdrapeczki vabank za złotówkę. Także mamy takie dwie zdrapeczki. I dodatkowo dzisiaj wyszła nowa zdrapeczka, Gwiezdna Fortuna. No i sobie ją zdrapiemy, taką premierkę. Także mamy dzisiaj tak naprawdę jedną zdrapkę dziesięciozłotową, ale konkretną, e, czyli Gwiezdną Fortunę za dyszkę. I dodatkowo, żeby nie było tylko jedna zdrapka sama, to dodatkowo właśnie jeszcze doda- dodatkowo dałam e, te dwie zdrapeczki vabank, żeby było taki urozmaicony zdraping. A i od razu Was uprzedzam, jeżeli statyw się poruszy, to ja przepraszam Was bardzo, w trakcie będę mówić, ale mam tutaj małego mojego pomocnika, czyli proszę bardzo, jest ze mną moja córka, Barbara, zakochana. Także ona sobie tutaj siedzi, proszę bardzo. Także to może być wszystko przez nią, jeżeli się poruszy mi statyw. Możecie ją też słyszeć. Jest trochę dzisiaj marudna, niewyspana, bo ją, słuchajcie, obudziłam, ale niestety, ale nie, nie dałam rady, znaczy nie może za, za długo spać, bo potem nam w nocy nie śpi. No ale dobra. <laughs> E, oczywiście zacznijmy, no najpierw intro. Dobra, kochani, zaczynamy odpakowanie naszych kalendarzy adwentowych. I zacznijmy sobie, tak jak wczoraj, czyli od Lindta, żeby nie było tak ciągle, że ciągle to samo zaczynamy. I ja sobie wcześniej oczywiście dziewiątkę poszukałam i mamy ją tutaj dzisiaj. Także otwieramy. Znowu mam tutaj taką małą blokadę. Ok, i co my dzisiaj mamy? Misia! Powiem wam, że tak są dobre te miśki, bo sobie zjadłam wczoraj jednego, bo za mną ochota chodziła taka na słodkie, o Boże. No ale to wiadomo, kobiece dni przyszły, więc i ochota na słodkie też. Okej. Dzisiaj będziemy mieć efekty specjalne mojej córki, dźwiękowe. No i mamy takiego oto, słuchajcie, takiego oto mamy misia złotego. Lecimy teraz z kalendarzem adwentowym Sinsaya i szukamy dziewiątki. Dobra, także bierzemy kalendarz Sinsaya i szukamy dziewiątki. Mam nadzieję, że dzisiaj teraz mi córka pozwoli nagrać, bo pozwoliła mi coś, co nie powinna robić, ale dobra. Tutaj mamy dziewiąteczkę i ją, słuchajcie, sobie otwieramy. Ciekawa jestem, co dzisiaj będziemy mieć. Okej, na razie nic takiego nie widać. Więc wyciągamy. O, łańcuszek.
Co prawda ja łańcuszki yy, mam tylko jeden swój ulubiony, na razie go nie zdejmuję. Ale tutaj mamy taki łańcuszek, zobaczcie. Łańcuszek, łańcuszek. Taki zwykły, z takim kółeczkiem srebrnym na końcu. No, spoczko. Nie ma tak, nie ma tragedii. Także lecimy z kolejnym. Teraz bierzemy kinderka. Kinderek jest oczywiście otwarty, bo jest otwierany dzisiaj z córką. Także tutaj mamy dziewiątkę. O, w tym miejscu. I dzisiaj mamy, słuchajcie, kinder jajko. Już się, słuchajcie, obiecałam, że po obiedzie zje, także mamy kinder niespodziankę i zaraz sobie chmulimy. Znaczy, no, chmulimy sobie na pół. A co tam? Także dzisiaj mamy jajo. I lecimy do kalendarza z Balei. Mamy dzisiaj okieneczko tutaj, w tym miejscu, zobaczcie. O, dobra, muszę go jakoś inaczej złapać. I otwieramy dziewiątkę. Co my tu dzisiaj mamy? Mamy kolejny napis. Także ten napis macie przetłumaczony tutaj na tym tle, bo będzie ładniej widać. A tutaj mamy, słuchajcie, już patrzę, dzisiaj taki długi napis. Już patrzymy, co my tutaj mamy. I mamy tu, słuchajcie, dwa w jednym, czyli żel do mycia twarzy i chyba do zmywania makijażu. Także no fajnie. Oczywiście wszystko przetłumaczone macie tutaj z boku, całe tutaj napisy. I już patrzę, jak to pachnie. Hmm, chyba bez zapachu. <laughs> Chyba tak. Ale fajna konsystencja. Taki typowy żel, naprawdę. No to jest, słuchajcie, bez zapachu. Także, yy, no szkoda. Ale fajne, zobaczcie, taka mała, mała próbka, dwadzieścia mililitrów, także idealny na jakiś wyjaździk. A nam się szuka, szu-, słuchajcie, szykuje e, wyjazd w lutym, także niedługo będą, za dwa miesiące e, będą vlogi z wyjazdu. Także przydadzą mi się akurat te próbeczki, przydadzą. Ale jeszcze nie zdradzam, gdzie jedziemy. Ale szykuje się fajny wyjazd, naprawdę. Taki na, na ferie właśnie. No i jedziemy do, do dwóch miejscowości. Jedna, jedna miejscowość to jest, słuchajcie, spełnienie moich marzeń, a druga miejscowość to jest... Yy, nigdy tam też nie byłam, ale to już takie mniej. Ale pierwsze to jest tego właśnie, co tam bardzo, bardzo chciałam jechać. Ale więcej Wam już nie mówię, nic bliżej wjazdu będę Wam wszystko mówiła. Teraz biorę dziewiątkę od mojego chłopaka. E, torebuczkę oczywiście. I patrzymy, co dzisiaj mamy. Dzisiaj taka, słuchajcie, jest w kształcie, e, w kształcie butelki. Także już tutaj otwieram.
I zerknijmy razem do środeczka. Och, oho, już widzę, co to jest. Coś naprawdę fajnego. Tak jak Wam mówiłam, z mojej ukochanej firmy, czyli The Body Shop, żel pod prysznic o zapachu malinowym. A teraz taka ciekawostka, tu Wam oczywiście wyjedzie karta do vlogu z Warszawy i tam Wam pokazuję, że właśnie kupowałam w The Body Shopie żele pod prysznic i mówiłam, że właśnie kupiłam dla malinowy żel pod prysznic dla mamy i taki właśnie malinowy żel pod prysznic dałam mojej mamie, także ten jest idealny dla mnie i to pachnie, słuchajcie, jak takie świeże maliny. Jak ja to wącham, o Boże, po prostu maliny. Jak kupujecie maliny i macie taki zapach świeżych malin, no to jest identyczny. Taki słodki cukiereczek, idealny będzie na lato, naprawdę. Także taka dziewiątka. Mój, mój kalendarz od mojego, kalendarz od mojego chłopaka zawsze uratuje sytuację. On po prostu wie, co ja potrzebuję, także fajnie. Mnie to bardzo cieszy. A teraz słuchajcie, zmieniamy kadry. Ale zanim zmienimy kadry, to pokażę Wam teraz, co moja córka zrobiła, ale to specjalnie zrobiłam, żeby miała, słuchajcie, czas, żeby to nagrać. Zobaczcie tego łobuza mojego. Zobaczcie ją. Widzicie? Wszystko mi wyjmuje z mojej toaletki na podłogę. Ale to są akurat takie rzeczy, których naprawdę nie używam. I muszę sobie tam grzebać, także dobra. Żeby miała chwilę spokoju, to możemy jej dzisiaj na to pozwolić. Dobra, zmieniamy kadry i oczywiście drapiemy zdrapki. Dobrze, kochani, także zmieniamy, zmieniliśmy kadry i będziemy, słuchajcie, drapać zdrapeczki. Świąteczne odliczanie mamy, Gwiezdną Fortunę i dwa razy vabank, tak jak Wam mówiłam. Mamy premierę i zdrapeczki takie dodatkowe. Niestety dzisiaj będzie bez lampy, mam, słuchajcie, słabą baterię, także no już będzie bez lampy dzisiaj. I dzisiaj drapiemy dziewiątkę w kalendarzu naszym. Także zobaczymy, może dzisiaj wygramy coś. A tutaj mamy szyszki. Szyszki są warte za trzy stówy. Bardzo drogie szyszki. Naprawdę. Dobra, kochani. Także no niestety w świątecznym odliczaniu nic nie mamy, ale może inne zdrapki nam przyniosą szczęście. Zobaczymy. Teraz przechodzimy do tych maluszków. Premierkę sobie zostawimy na później. Mamy tutaj vabank, czyli dzisiaj na wkład, na w, dzisiejszy wkład na odcinek to jest, słuchajcie, dwanaście złotych. Mamy tutaj num-, zdrapkę z numerem sto dziewięćdziesiątym dziewiątym. No oczywiście szukamy Twoją liczbę w tych grach, ewentualnie... A nie, dobra, tutaj już nic. To, to tylko szukamy tu liczby, także... No i oczywiście wygrane mogą, zobaczcie, się sumować, także możemy wygrać w kilku grach. Dobra, zobaczymy, jaka jest nasza liczba. siedemnaście. No i szukamy siedemnastki. Mamy piętnaście, dwadzieścia, trzynaście, szesnaście obok, osiemnaście obok i dwunastka. Niestety zdrapeczka pusta. A co mogliśmy tutaj wygrać? Mogliśmy wygrać dziesięć złotych, pięćset złotych i trzy i siedemdziesiąt. No fajnie, bo jakbyśmy tak wygrali pięć stów, idealnie na święta. Mam jeszcze jedną taką zdrapkę z numerem sto siedemdziesiątym drugim. No i słuchajcie, drapiemy i szukamy liczby siedemnaście znowu. <laughs> O matko, dobra, no to zdrapiemy, może teraz nam się uda. Już myślałam, to siedemnastka, to trzynastka jest, odkryłam, odkryłam kontrolną. dziewiętnaście, dwanaście, czternaście, dwadzieścia i jedenaście. Niestety kolejna zdrapka z tym samym numerem szukającym i też nic nie wygraliśmy. I mogliśmy wygrać tutaj złotówkę. Mogliby nam dać wygrać, co? Zobaczcie, same złotówki były do wygrania. No i tu siedem dych. No dobra, niestety zdrapka nas nie lubi i nic nie wygraliśmy. W takim razie przechodzimy do Gwiezdnej Fortuny, czyli do naszej premiery. Dzisiaj ta zdrapeczka ma nasz, swoją premierę, znaczy w sumie tak jak wyglądacie, to wczoraj miała premierę. No ale tak jak mówię, ja nagrywam z jednodniowym yy, opóźnieniem specjalnie. Co musimy to, słuchajcie, zrobić? No zdrapeczka wygląda ładnie, powiem Wam, że tak świątecznie. To mamy jakieś gwiazdeczki, e, mamy prezenty. Z tego co ja wiem, to ona chyba występuje w trzech wersjach kolorystycznych. E, tutaj Wam się wyświetlą pozostałe wersje. E, I tutaj jest drapeczka z numerem czternastym. No i tak, musimy oczywiście wygrywające liczby znaleźć w naszych liczbach, ewentualnie musimy znaleźć taką gwiazdkę, zobaczcie, i wtedy wygrywamy, albo znak y, dolara i wtedy wygrywamy, i wtedy wygraną mnożymy razy dwa. E, tak się prezentują stopnie wygrane. Mamy tych stopni dziesięć, najmniej dziesięć złotych, a najwięcej to jest pięćset tysięcy, czyli pół miliona można wygrać. No więc słuchajcie, ja już tutaj drapię naszą zdrapkę i e, powiem Wam, jakie jaja. E, poszedł mój chłopak, no bo ona wyszła dzisiaj, więc musiałam dzisiaj ją kupić. I tutaj mamy liczby tak. jeden, zaraz Wam wszystko powiem, tylko zobaczymy, jaką tutaj mamy liczbę. dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście i czterdzieści jeden. Także takie liczby. Trochę Wam się tutaj odbija niestety od światła, ale nie mam jak to inaczej Wam pokazać. Ale chyba nie jest tak źle, troszeczkę może Wam przybliżę bardziej. O! Może teraz będzie lepiej, zobaczymy. No i słuchajcie, szukamy jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście i czterdzieści jeden. No i zobaczymy, czy znajdziemy. I słuchajcie, poszedł mój chłopak właśnie do y, punktu lotto. Gdzie te liczby tutaj mamy? E, poszedł do punktu lotto. No i słuchajcie, co się okazało. Nie działa, nie działa, słuchajcie, kolektura. Nie działają to maszyny, nie mogą w ogóle, jakaś awaria jest czy coś, nie można nic kupić zdrapki.
No i słuchajcie, poszedł chyba do jednego punktu, poszedł. Yy, był tam automat z tymi zdrapeczkami. Ten zdrapkomat, jak ja na to mówię. No to mówi, dobra, no to w tym automacie. No patrzy, jest ta, w automacie ta zdrapka. No więc yy, wkłada dziesięć złotych. A to słuchajcie, yy, klika ta dyszka, no i coś tam, wiecie, klika tą yy, zdrapkę, że chce tą kupić. No i tej zdrapki, słuchajcie, yy, no nie może kupić. I patrzy, a tam się wyświetla, że musi wpłacić tysiąc złotych. Co się okazało potem, słuchajcie, że ktoś nie, na, nie jak jest ta maszyna, to nie, nas, nie wstawił tam kropki między zerami i wychodziło, że ta, ta zdrapka kosztowała, słuchajcie, tysiąc złotych, więc no śmiesznie. No to poszedł i słuchajcie, kupił jakąś tam randomową zdrapkę dla siebie, nic nie wygrał niestety, biedny. A potem poszedł do jednej kolektury i wyprosił panią o jedną tą zdrapkę, no i słuchajcie, mam. Także same przygody. A tu jak widzicie, same pustaki są i ostatnia szansa. No niestety, słuchajcie, pustak na pustako. A jeszcze mamy jedno. O, to czekajcie, czekajcie, to nie to wszystko. <laughs> Myślałam, że to koniec. Także no dzisiaj taka przygoda. Więc fajnie by było, jakby ta zdrapka coś nam dała, ale to widzę same obłoki. Znowu będzie... E, znowu będzie pusty zdraping. No na to wychodzi niestety, słuchajcie, ale mamy lipę totalną, znowu zero. Także premierka nam się nie udała. Mamy zero. Mamy różne kontrolne. Zobaczcie. H, E, P. No niestety, słuchajcie, czasem tak się zdarza, że te premierki nie są zawsze udane. Czyli na wkład dwanaście złotych mamy znowu zero. Ach Boże, biedna jestem, ale trudno się mówi. Yy, także tutaj yy, koleżanka moja, <laughs> córka mnie, słuchajcie, strasznie lubi bajzel, ale zaraz to posprzątam. No i słuchajcie, yy, jutro, jutro, no zobaczę, któregoś dnia jak ubiorę choinkę u mojej córki, to Wam pokażę, jak to się robi świątecznie e, w, w, w tym zdrapmasie, także wyczekujcie taka, takiego zdrapmasa już na dniach, bo u córki będzie pierwsza choinka niż, niż u nas. No i potem będziemy może robić sobie na tle choinki te nasze zdrapmasy. Zobaczymy. Także kochani, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli Wam się oczywiście on spodobał, to pamiętajcie o dawaniu łapki w górę, komentowaniu oczywiście, subskrybowaniu, a my się widzimy już w kolejnym zdrapmasie. Do jutra, kochani, bajo!